Pudło.
No to czekam.
trzy, trzy jedenaście.
Trafiony, nie zatopiony.
No chłopaki, czołem, czołem.
Dzień dobry.
Jak tam robota jest?
No fantastycznie, no to, to, to widać,
No świetnie, tempo odchodzi.
Dobra, słuchajcie, bo tu mi się wydaje, ta wasza komórka to się troszeczkę w ogonie ciągnie.
że ten...
Ja mam pewne sprawy na głowie i nie będę do was tu zachodził bez przerwy, ale są sygnały, mam pewne naciski i chodzi głównie o sprawę Krupiaka, wiecie którą.
No tak, oczywiście, to przecież to...
No ale to trzeba popchnąć, panowie, bo to już nie są te same czasy.
Tak. Aha.
To nie, że dowleczemy się do emeryturki, tylko szu, robimy i dalej.
Tak.
Zresztą potem to będzie miało wpływ na, rozumiecie, akcjonariat, pieniądze, no.
Tak, tak, tak.
Do roboty!
Mhm. Czyli krupiaka, tak? Robimy.
No to przede wszystkim, bo miałem telefon, dobra?
Krupiaka. Dobrze, no.
A wiesz, ja bym chciał sobie pieska kupić, tylko z tych, z tych dużych piesków.
Po co ci pies? To żre tyle, to choroby przywlecze do domu jeszcze, no.
No żre, no wiesz, ale mniej od żony. Mniej od żony. A ja tak się zastanawiałem albo, albo, no. Bo na obie rzeczy to mnie nie stać. To pomyślałem, że lepszy pies, no.
No to le lepszy pies, bo... Tak, no.
Tylko nie wiem jakiego.
To mniejszego sobie kup.
No mniejszego, no to nie hapsnie taki mniejszy.
No ale poszczeka taki zawsze. Jak hapsnie, to będziesz miał kolegium inne kłopoty.
A czyli to drożej.
No, no.
Mm.
No to dalej.
To twój ruch był.
Nie twój, bo trafiłeś.
No jak trafiłem, to jest...
Ale nie zatopiłeś, to jeszcze masz szansę. No.
Aha, to C dwanaście.
Pudło.
No jak to możliwe?